Wiedziała pani, że tutaj była ta egzekucja?
To tak, widziałam, bo widział się.
No, wszyscy wiedzieli, prawda?
Tak, tak.
I wtedy miała pani 15 lat.
15 lat.
To był 44 czy 45 rok?
Tak. Jak wykupowali, to pani piąta.
Tam były i dzieci też?
To też na rynku dzieci były dzieci.
Były dzieci, tak?
No.
Jakiś czas temu, biegając po lesie w okolicy Krasiczyna, natrafiłem na niezwykłe miejsce. Jak się później okazało, z miejscem tym związana jest tragiczna historia. Historia, którą opowiem w tym filmie.
Aby w pełni zrozumieć, co wydarzyło się 77 lat temu w Krasiczyńskim lesie, musimy cofnąć się do roku 1941. To wtedy najwyższe władze III Rzeszy wprowadzają plan zagłady europejskich Żydów, tak zwane ostateczne rozwiązanie kwestii żydowskiej. W wyniku tego nieludzkiego planu zostanie zamordowanych 6 milionów Żydów.
To swoisty paradoks, że wiek XX, obfitujący w przełomowe i nowatorskie odkrycia, był jednocześnie czasem upadku humanizmu na niespotykaną dotąd skalę. Czasem upodlenia człowieka, zniszczenia jego godności, podeptania wolności. Był czasem dyktatur i totalitaryzmów. Dzień dobry, panie Jacku. Mateusz Kokoszka z tej strony. Kontaktuję się w sprawie rodziny Kurpielów z Leonciny. Tak, zbieram materiały. Panie Jacku, czy moglibyśmy się dzisiaj spotkać? Za godzinę na Kopernika. Super, dziękuję, do zobaczenia.
16 lipca 1942 roku Niemcy utworzyli w Przemyślu getto.
Getto sięgało od ulicy Kopernika poprzez ulicę Wincentego Pola, gdzie było drugie wejście, do Garbarzy i Wilcza. Do getta spędzono ponad 22 tysiące Żydów z Przemyśla i okolic. Warunki były z dnia na dzień coraz cięższe. Stąd odjeżdżały transporty do obozu zagłady w Bełżcu, do obozu zagłady Janowskiego we Lwowie, a później do Oświęcimia.
15 października 1941 roku Hans Frank, generalny gubernator okupowanych przez Niemców ziem polskich, wydał rozporządzenie wprowadzające na terenie generalnego gubernatorstwa karę śmierci dla Żydów, którzy opuścili bez zezwolenia teren getta oraz dla Polaków udzielających im pomocy.
Byli ludzie, którzy pomagali Żydom, ukrywali ich. Oczywiście za to groziła kara śmierci. To spotkało Michała Kruka, który mieszkał niedaleko stąd. W 1943 roku został aresztowany i dla przykładu w tym miejscu postawiono szubienicę i został stracony. Wtedy też, żeby zastraszyć ludność Przemyśla, żeby pokazać, czym grozi ukrywanie Żydów, Niemcy przyprowadzili tutaj dzieci ze szkoły. Opowiadała mi pani mieszkanka Przemyśla, jak jako dziewczynka przyszła i musiała przyglądać się tej egzekucji.
Głód, choroby, strach, liczne egzekucje, wywózki do obozów zagłady były codziennością mieszkańców getta. Żydzi próbowali wyrwać się z tego piekła, szukając schronienia u Polaków. W czasach, kiedy ludzkie życie nie miało żadnej wartości, pewna rodzina z okolic Przemyśla podjęła próbę ratowania kilkudziesięciu osób z przemyskiego getta.
Co ksiądz wie o rodzinie Kurpielów?
Ja rodziną Kurpielów zainteresowałem się dość późno. Dowiedziałem się z Status Animarum, taki spis wiernych, że ich sprowadził do Krasiczyna książę Sapieha, który tworzył tutaj browar. I ojciec Kurpiela był pracownikiem jego browaru. Stanisław poznał w Krasiczynie, miał ciekawą historię. I był we Francji, wędrował po świecie, był takim człowiekiem, wędrowniczkiem takim trochę. Poznał żonę i z nią zawarł związek małżeński, dochowali się sześciorga dzieci. <clears throat>
Żona miała na imię Franciszka.
Franciszka, żona Franciszka, zachowały się zdjęcia ślubne, ich ślubne, bardzo często publikowane. Te dzieci były w różnym wieku i oni żyli w bardzo wielkiej przyjaźni z mieszkańcami Krasiczyna, tak między innymi panią Stanisławą, która bardzo wiele mi na ten temat opowiadała. Mnie zaintrygowała ta historia tego Stanisława. Skąd on właściwie został, w tej Leonczynie się znalazł? A znalazł się przypadkiem, mianowicie był głód w Krasiczynie. On jako zarządca majątków w Korytnikach, miał pod sobą magazyn zboża, rozdał zboże, jęczmień, pszenicę, rozdał ludziom głodującym. Się Sapieha o tym dowiedział, a Sapieha był zarządcą z ramienia Niemców tego majątku, więc groziła za to śmierć. On go zesłał karnie na Leonczyny, gdzie miał hodowlę bydła i on tam zamieszkał. Tego bydła było dużo, później Niemcy zaczęli sprowadzać bydło skonfiskowane chłopom i do pomocy Kurpielowi przysłali, oprócz miejscowych ludzi, także Żydów z getta przemyskiego.
Po pewnym czasie ci Żydzi sprowadzili tutaj swoich znajomych, sprowadzili rodziny. Razem było 25 osób. A Kurpiel wybudował dwie kryjówki. Jedna była, wejście do jednej kryjówki było tutaj, gdzie pod żłobem był wykopany tunel, wchodziło się do tej kryjówki. Z tej kryjówki prowadził też taki tunel ewakuacyjny. W razie niebezpieczeństwa można było uciec do lasu, który tutaj jest 20 metrów dalej. Drugą natomiast kryjówkę Kurpiel wybudował pod klatką dla królików. Z opowieści, którzy tutaj byli już po całej tragedii, po wojnie, wynika, że jedna z nich miała długość kilku metrów, szerokość 2 metrów. Były tam ławy, były tam miejsca posłania do spania. Jak wyglądała druga, nie wiadomo.
Daty dokładnie nie pamiętam, ale było to w maju 1944 roku. Około godziny 3 nad ranem do majątku przyjechali żołnierze niemieccy w mundurach i otoczyli cały folwark. Obudziło nas walenie do drzwi. Otworzył tato i wyszedł z mamą na ganek. Zauważyłam, że wszyscy żołnierze byli w stalowo-szarych mundurach, na czapkach mieli trupie czaszki, a na kołnierzykach srebrne odznaki SS. Jeden z SS-manów zapytał tatę, gdzie ukrywa Żydów. Z mieszkania widziałam, jak ojca prowadzili w kierunku obory. Był przez żołnierzy popychany i bity. Ojciec wskazał wejście do bunkrów. Widziałam, że do tego bunkra, co mieścił się pod klatką dla królików, Niemcy wrzucili świece dymne, bo ze środka nie chcieli wychodzić Żydzi. Po jakimś czasie wszyscy opuścili bunkry. Niemcy przetrzymywali Żydów w osobnej grupie. Dwóch Żydów zdołało uciec szybem wentylacyjnym, który prowadził do zagajnika. To byli Józef i Herman. Również usiłował uciec Rubin. W trakcie ucieczki został zastrzelony przez SS-mana. Seria pocisków rozerwała mu głowę. Po wyprowadzeniu z bunkrów Żydów Niemcy przeszukali ich. Zabrali im wszystkie pieniądze i kosztowności. Następnie kazali mamie wynieść stół na podwórko i zrobić dla żołnierzy śniadanie. Po śniadaniu Niemcy dokonali egzekucji wszystkich zatrzymanych Żydów.
Po tym jak Niemcy rozstrzelali Żydów, wzięli całą rodzinę Kurpielów ze starszymi córkami i wywieźli do Przemyśla. Tam Kurpielowie, rodzice, byli torturowani, chcieli z nich Niemcy wydobyć, kto im pomagał przy przechowywaniu Żydów. Po 2 albo 3 dniach córki zostały zwolnione, a kilka dni później Kurpielów wraz z grupą innych nieszczęśników Niemcy przywieźli tutaj i w tym miejscu zostali wszyscy rozstrzelani. Tuż po wojnie, w 1945 roku, dokonano ekshumacji i wtedy córka rozpoznała swoich rodziców, którzy są pochowani na cmentarzu zasańskim w zbiorowej mogile.
28 kwietnia 2013 roku Stanisław i Franciszka Kurpiel otrzymali tytuł Sprawiedliwych wśród Narodów Świata.
Proszę, najpierw, jak się pani nazywa?
Czuryk Bronisława.
Czuryk.
Tak.
Z domu Stawarz.
Z domu Stawarz.
Z domu Stawarz. Wiedziała pani, że tutaj była ta egzekucja?
Tak, wiedziałam, bo wiedziało się.
No, wszyscy wiedzieli, prawda?
Tak, tak.
I wtedy miała pani 15 lat.
15 lat.
To był 44 czy 45 rok?
Tak. Jak wykupowali, to pani piąta.
Tam były i dzieci też?
To też na rynku dzieci, były dzieci.
Były dzieci, tak?
No.